Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niedostateczny, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Metin dwa na serwerze Arkadaslar, na serwerze globalnym, tureckim. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie na miniaturce, będzie to prawdopodobnie jeden z najlepszych odcinków na polskim YouTubie, jeżeli chodzi o globalne serwery z no Metina, tak mi się przynajmniej wydaje, bo to co zobaczycie to jest praktycznie top of the top jakby contentu, jeżeli chodzi o całą grę, jaka jest możliwa w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Także ja życzę wam miłego oglądania, o subach, o aktywności nie będę wam przypominał, bo to... Także trzymajcie się, miłego oglądania i do następnego. siedemnasta osiemnaście, środa dwunastego marca.
Widzisz, widzisz, wszyscy widzą?
Tak, ja widzę, widzę, no.
Mogę klikać? <laughs> X D.
Numer trzy tego samego dnia.
To jest sura, nie?
Tak. siedemdziesiąt procent. O.
Juuu, pierwsza zbroja!
<laughs>
Co to jest? <laughs>
A czekaj. Aż tyle?
Troll. No plus jeden już ulepki?
Wiesz, jak to ciężko dropi?
Pokaż jak wygląda, bez zbliżenie.
Hmm. Aha, czekaj. Ładna.
Ty no, nie jest brzydkie, nie jest brzydkie.
Które? Ładne, ładne, no.
Hmm.
Ładna.
No to co będzie dzisiaj robione?
Ale pali. Dobra. Teraz tak, syf. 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 Nie zapowiada się dobrze. Syf. Syf.
O?
Oho.
O. Mhm.
Czyli dwóch kandydatów?
Tak.
Odpor daje.
No to to jest dobry bonus. Lepszy niż to.
No.
Nie ma szans na jeden dwa, nie? Znaczy na dwa jeden.
To nie.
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 No to nie.
No to na umysł się będzie warta.
No dobra.
Tylko czy na osiemset to na sześćset się zmieści?
Ty, no to jest mniej niż osiemset na sześćset.
Mhm.
To jest dużo mniej.
Dobra, dawaj. Dawaj.
Jest?
Proszę cię, wejdź.
Widać?
Tak.
D- no, mów jak, jak działamy. Słucham. Z dźwiękiem czy bez?
Od razu z... dawaj dźwiękiem. Nie.
Robot.
Dawaj teraz.
Robot. No dobra, no słyszę cię, no.
Bomby. No ale bomby.
Z bomby?
Z bomby.
<laughs>
Aha.
Czekaj, może się jakoś da.
No z bomby od razu pizgaj. Nie zastanawiaj się. Ale scam, Tomasz. Scam. Dawaj.
Widzi?
Ta. Ech.
Dobra, dawaj. Maestro?
Gówno. Gówno.
No kurwa, niech to wejdzie.
Ech. Niech to wejdzie w dziesięciu, proszę.
No dawaj. Teraz. Jezu, ale klops. To niesamowite, jak ciężko. To ile tam jest procent? Jeden? Dwa? Trzy?
Trzy. Trzy.
Trzy procent.
Nie wiem, czy widziałeś.
Jezu.
Czujecie ten zapach? Jebie spalenizną.
Paloną, spalenizną.
Boże.
A którym ci wchodziło? Bodziakiem ci wchodziło bardziej, czy szamanką?
Obiema mi wchodziło. Ty...
Jezu.
Jest.
Tyle, no bówka, dobrze.
Jest, pięknie.
Wejdzie teraz pacyk. Dawaj. Wejdź. No!
O.
O!
Mówiłem, szamanka górą.
Pięknie.
To jeszcze moją weź musiał przypalić na plus
Wiem, że szamanka górą.
Mhm.
czternaście, jak swoją zrobisz. Trzeba wszystko na szamankę ładować.
I teraz i teraz piętnastka i jesa?
Ta, piętnaście.
No, to potem moją dokończysz na wieczór i...
Ty masz tyle? Na próbę na piętnaście?
Czekaj, księżycowy.
A.
Krwawa. Dawaj za pierwszy.
Cyk. No.
Dobra, trzeba magiki og- Dobra, p- y, ciąg dalszy nastąpi. Jeszcze dzisiaj ogarniemy to.
<laughs>
Y, Ja idę do pracy dalej, bo mi coś piszą.
Już.
Już?
Już tak, śmiało. Wejdzie. Tak czuję. Dawaj. Efi. Jezus Maria, jak ja na to patrzę, to jest takie... <laughs> Nie wiem. No. Jest!
Jest!
Siedzi.
Haha!
<laughs>
Mówiłem, że szamanka górą.
Siedzi.
Ja pierdzielę.
Mówiłem.
To jest czterdziesta czwarta próba na to, nie? Bo po piętnaście poza wizją spaliłem.
No.
Jeden.
Dawaj.
Dobra, nagrywa się.
Nagrywa się?
Hmm?
Aha. <laughs>
Yeah. <laughs> Tragedia. No niech wejdzie, nie? To, by, to będziesz miał dwa.
Dwa do tasu. Dobra. Patrzą.
Ja patrzę.
Tak.
No.
Dawaj runę. Wykuwania. Dole.
To będzie
Teraz będziesz prawdziwym Metińczykiem.
Ale to, to jest najdroższy przedmiot, jaki ja kupiłem. Ciężko mi to przychodzi, ale klikam. Ja pierdolę. Ale kapusty.